Mamy do czynienia z człowiekiem, tym pierwszym, o którym pan wspomniał, Donaldem Tuskiem, który zwyzywał pana Donalda Trumpa od agentów rosyjskich. Mamy do czynienia z Sikorskim, który zwyzywał pana Donalda Trumpa od takich, którzy za chwilkę będą mieli azyl u Putina i będą żyli przez miedzę z Janukowiczem. A z kolei żona pana Sikorskiego zwyzywała pana, pana Donalda Trumpa całkiem niedawno, kilka miesięcy temu, od stalinowców i hitlerowców. Więc to, że pan Sikorski jest bardzo nielubiany przez administrację Trumpa w Stanach Zjednoczonych i w związku z tym rzeczywiście postrzeganie przez administrację Trumpa Sikorskiego i Tuska jest jakie jest, nikogo nie powinno dziwić. Dlaczego zatem człowiek, który piastuje nadal stanowisko ministra spraw zagranicznych, zamiast wykorzystywać właściwe dla ministrów spraw zagranicznych kanały dyplomatyczne, wdaje się w konflikt z ministrem w rządzie, bo Musk jest ministrem w rządzie Donalda Trumpa, a następnie dostaje kontrę słuszną zresztą, jeśli chodzi o merytorykę, bo nikt nie z tym wypowiedział kontraktu na Starlinki, co zresztą podkreślił Marco Rubio, wdaje się w konflikt z ministrem spraw zagranicznych państwa, od którego zależy w dużej mierze bezpieczeństwo państwa polskiego. To jest skrajna nieodpowiedzialność ministra Sikorskiego. Minister Sikorski, raz jeszcze powtórzę to, co powiedziałem w trakcie konferencji, wczoraj zachował się tak, jak zachowywał się w czasie, kiedy nie był ministrem. To znaczy wieczorem w niedzielę na Twitterze urządzał sobie rozmaite pogawędki, jak luźno brzmiące dyskusje. Tymczasem jest ministrem spraw zagranicznych państwa, którego bezpieczeństwo zależy w dużej mierze od pomocy Stanów Zjednoczonych, z którym się użera na Twitterze. Naprawdę, niechby ktoś wyłączył Twitter Sikorskiemu, bylibyśmy bezpieczniejsi. Jako polscy politycy mamy na względzie przede wszystkim interes mieszkańców państwa polskiego, Polaków, narodu polskiego i państwa polskiego. Nie interesuje nas estetyka wypowiedzi przedstawicieli innych państw. Nie chodzi o estetykę wypowiedzi, która może być oceniana tak, jak może być. Ja jako Polak i mieszkaniec Lubelszczyzny, który ma dom oddalony o pięćdziesiąt kilometrów od granicy wschodniej, jestem zaniepokojony tym, że pan Sikorski w niedzielę wieczorem zamiast wykonywać swoje funkcje ministra spraw zagranicznych, jeśli nie rozumie stanowiska członka rządu pana Donalda Trumpa, zaczyna utarczki na mediach społecznościowych. To nie jest działanie ministra spraw zagranicznych, tak jak powiedziała pani poseł Anna Kwiecień.